Nigdy nie będę szczęśliwa. Tak mówiła Basia, wtedy mężatka z kilkuletnim stażem oraz dwójką dzieci. Dlaczego czuła się nieszczęśliwa? Ponieważ wdała się w romans z kolegą z pracy. Wewnątrz siebie wiedziała i odczuwała, że jest to niewłaściwe, ale nie miała sił, aby tę relację zerwać. Jej mąż, wiedząc o tej sytuacji i widząc, że jest zamknięta na inne formy pomocy, zaczął się za nią modlić. Któregoś dnia Basia uklękła w swoim pokoju i powiedziała: Boże, dawno się nie modliłam. Wdałam się w niewłaściwą relację. Daj mi siłę, żebym zerwała ten romans. Wiem, że już nigdy nie będę szczęśliwa, ale trudno. Pomóż mi. Bóg odpowiedział. Piętnaście lat później na wyjeździe dla małżeństw, opowiadając tę historię, podsumowała. Bóg więcej niż odpowiedział na moją modlitwę, ponieważ nie tylko dał mi siłę do zerwania złej relacji, ale jeszcze ostatnie piętnaście lat małżeństwa to były najpiękniejsze lata w moim życiu. Teraz pozornie odbiegnę od tematu. W liście do Hebrajczyków w dwunastym rozdziale autor pisze, że krew Jezusa przemawia mocniej niż krew Abla. Czytając Biblię wiemy, że fakt, iż Jezus przelał swoją krew, ma wielkie znaczenie. Jednak nie zawsze rozumiemy, na czym to znaczenie polega. Tak symbolicznie mówi się o pięciu miejscach, gdzie ta krew została przelana. Dziś przyjrzymy się pierwszemu z tych miejsc. W Ogrójcu Jezus przelał swoją krew, aby uwolnić nas od nieposłuszeństwa. Mamy to zapisane w Ewangelii Łukasza w dwudziestym drugim rozdziale. Potem wyszedł i udał się według swego zwyczaju na Górę Oliwną. Towarzyszyli mu także uczniowie. A gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. A sam oddalił się od nich na odległość jakby rzutu kamieniem. Upadł na kolana i modlił się tymi słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jednak nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. Pogrążony w udręce jeszcze usilniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi sączące się na ziemię. Gdy wstał od modlitwy i przyszedł do uczniów, zastał ich śpiących ze smutku. Rzekł do nich: czemu śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. W ogrodzie Eden człowiek zgrzeszył nieposłuszeństwem względem Boga. W ogrodzie oliwnym Jezus złamał moc nieposłuszeństwa, będąc posłusznym aż do śmierci krzyżowej. Przyjrzymy się teraz kilku elementom, które, sprawi- które sprawiły, że stało się to możliwe. Najpierw czytamy, że Jezus udał się według zwyczaju na Górę Oliwną. Jest zwyczaj, czyli nawyk. Mówi się, że najpierw my kształtujemy nawyki, a następnie nawyki kształtują nas. Zwyczaj codziennej modlitwy jest bardzo ważny. On jest fundamentem wszystkiego, co w życiu robimy.
Potem jest napisane, że gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Abyśmy nie ulegli pokusie. Czyli pokusa to nie jest coś, co przeżywamy non-stop. Pokusa to są takie czasy w naszym życiu, kiedy jesteśmy kuszeni do tego, żeby robić złe rzeczy. I pokusa to jest trochę jakbyśmy byli w imadle, czyli to nas ściska z różnych stron. To naciska na nasze emocje, na nasz rozum, na naszą wolę, czasami na nasze ciało, na nasze okoliczności. I dlatego potrzebna jest relacja z Bogiem, ponieważ tylko On może dać nam siłę. Pokusy były, są i będą, więc potrzebujemy wiedzieć, w jaki sposób możemy je pokonać. Podstawowa broń to jest modlitwa. I czytamy, czym charakteryzuje się ten rodzaj modlitwy, ponieważ mamy różne rodzaje modlitwy. W pokusach modlimy się w pewien charakterystyczny sposób. Przede wszystkim Jezus poszedł tam z uczniami i, po, i On modlił się o siebie, żeby nie uległ pokusie, ale też mówił uczniom, że oni mają modlić się o siebie, żeby nie ulegli pokusie. A więc przede wszystkim ty jesteś odpowiedzialny, żeby w modlitwie wymodlić siłę do tego, żeby nie ulec pokusie. Oczywiście nie jest niczym złym proszenie o modlitwę innych. Co więcej, kiedy jesteś takim świeżo upieczonym chrześcijaninem, który dopiero wzrasta w swojej relacji z Bogiem, taka modlitwa innych może być bardzo, bardzo pomocna. Ale im dłużej żyjesz z Bogiem, tym bardziej to przede wszystkim twoja wiara powinna być tak zbudowana, żebyś w chwili pokusy swoją modlitwą zdobył odpowiedź od Boga. Bo to jest trochę tak, kiedy jesteś małym dzieckiem, jesteś zależny od innych, rodzice, dziadkowie dają ci pieniądze, bo sam jeszcze nie zarabiasz, nie jesteś w stanie. Ale kiedy jesteś dorosły, nie możesz chodzić od człowieka do człowieka i mówić, a wiesz co, nie nauczyłem się pracować, nie chce mi się pracować, więc daj mi pieniądze, z tego będę żył. Tak samo jest z modlitwą. Przede wszystkim ty jesteś odpowiedzialny, żeby to wymodlić. Bóg odpowie na twoją wiarę. Co Jezus zrobił? Zaczął modlitwę od słowa Ojcze. To jest niesamowite. Był pod tak wielką presją. Myślę, że dobrze to wiesz, że jeżeli jesteśmy pod presją, jeżeli jesteśmy kuszeni do robienia złych rzeczy, to wcale Bóg nie wydaje nam się taki kochający, dobry, czuły, troskliwy, jakim jest, jakim przedstawia go Biblia. Słyszałem taką historię, ona właśnie dobrze to obrazuje. Pewien kaznodzieja był zmęczony i znalazł się sam w dużym mieście w Stanach Zjednoczonych. Musiał przejść przez dwie dzielnice, żeby dojść do hotelu, gdzie mieszkał. Nie miał za dużo pieniędzy, nie stać go było na to, żeby wziąć taksówkę. Więc kiedy tak przechodził, przechodził między innymi przez dzielnicę Czerwonych Świateł. I kiedy tak szedł, to czuł, że ta pokusa jest bardzo intensywna. Ponieważ czuł się zmęczony, wyczerpany, czuł się trochę zły i rozczarowany różnymi wydarzeniami w swoim życiu, trochę był podziębiony i był kuszony, żeby po prostu zanurzyć się w tym grzechu.
Resztkami sił szedł i w pewnym momencie zaczął się modlić. Jedyne, na co go było stać, to mówił jedno słowo. Ojcze, Ojcze, Ojcze. I kiedy tak szedł i mówił to słowo Ojcze, zaczęły napływać inne myśli. Zaczęły napływać myśli, że Bóg go kocha, że Bóg jest dla niego dobry, że przez wiele rzeczy go przeprowadził, że wiele wspaniałych rzeczy już się wydarzyło w jego życiu i w życiu jego bliskich, że Bóg ma jeszcze wiele innych wspaniałych rzeczy dla jego życia. I im dłużej mówił to słowo Ojcze i rozmyślał o tych wszystkich dobrych rzeczach, które Bóg już uczynił, rozmyślał o tym, jak Biblia przedstawia Boga, nabierał siły, przede wszystkim siły do oparcia się pokusom, nabierał też sił fizycznych, doszedł do tego hotelu, uklęknął i powiedział: Ojcze, dziękuję Ci. I kluczowe w takiej modlitwie jest to, co Jezus mówi dalej. I zabierz ode mnie ten kielich. Czyli nie chcę cierpieć, ale bądź wola Twoja. W takiej modlitwie musimy być szczerzy. Potrzebujemy też czasami klęknąć i powiedzieć: Ojcze, naprawdę ja bym chciał ulec tej pokusie, ale przede wszystkim chcę, żeby Twoja wola wypełniła się w moim życiu. Jest powiedziane, że wtedy ukazał się anioł z nieba i umacniał go. Bóg dał mu siłę do przejścia męki i śmierci. Bóg da tobie siłę potrzebną do zerwania niewłaściwych relacji, wyjścia z nałogu, dokonania zmian, o których wiesz, że są potrzebne. Cokolwiek to jest, jeżeli szczerze staniesz przed Bogiem, będziesz wołał, Bóg da ci siłę. Jest powiedziane, że pogrążony w udręce jeszcze usilniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi sączące się na ziemię. Czyli to nie było tak, że on raz powiedział jedno zdanie i to się stało i przed anioł z nieba. On powtarzał to wielokrotnie. I taka modlitwa często musi być powtarzana wiele razy, aż nastąpi ten duchowy przełom i będziemy mieli siłę. Ale tu jest właśnie powiedziane o tej krwi. Krople potu połączone z krwią. To występuje przy bardzo silnych stanach napięcia emocjonalnego. Tam właśnie Jezus przelał swoją krew, dzięki której my dzisiaj możemy mieć siłę do pokonania naszego nieposłuszeństwa. Tak w ogrodzie Eden człowiek odmówił posłuszeństwa Bogu, tak w ogrodzie Getsemani Jezus modlił się aż do momentu, kiedy pot z krwią zmieszany zaczął spływać z jego ciała i tam została złamana moc naszego nieposłuszeństwa. Oprócz tego, że nieposłuszeństwo, co jest ewidentne, jest w sytuacjach, kiedy mówimy nie Bogu, czasami nieposłuszeństwo może dotyczyć też dobrych rzeczy, do których wzywa nas Bóg, a my jakoś nie chcemy tego podjąć. Może czujemy, że powinniśmy zaangażować się w jakąś służbę, a może pomóc sąsiadowi w trudnej sytuacji, albo więcej czasu spędzać ze swoimi bliskimi. Czujemy, że powinniśmy pewne rzeczy zrobić, ale nie chcemy.
Jeżeli robimy złe rzeczy, to po pewnym czasie są pewne konsekwencje, co do których widzimy, że źle żeśmy te złe rzeczy robili. Ale co do dobrych rzeczy, których nie robimy, czasami nie widzimy wprost tych konsekwencji. Chociaż czasami konsekwencją jest to, że czujemy się jacyś niespełnieni, bo nie weszliśmy w to, do czego Bóg nas wezwał. Czasami może to dotyczyć ludzkiego życia. W jednym ze swoich nagrań opowiadałem o tym, że kiedy miałem osiemnaście lat, czułem tak wielką pustkę w życiu, że zmagałem się z myślami samobójczymi. Potem zacząłem wołać do Boga, doświadczyłem Jego obecności. Po pół roku od tego doświadczenia znalazłem grupę młodych ludzi, którzy spotykali się na modlitwie i dołączyłem do nich. W pierwszych tygodniach, kiedy dołączyłem, trzy osoby niezależnie od siebie podeszły do mnie i powiedziały tak: Andrzej, cieszę się, że z nami jesteś. Przychodziły mi do głowy takie myśli, żeby do ciebie podejść, kiedy gdzieś mijaliśmy się na ulicy, ja nie znałem tych osób, one mnie nie znały, i zaprosić cię na nasze spotkania. Ale pomyślałem, pomyślałam, to takie głupie, przecież się nie znamy. Ja walczyłem o życie, dla tych osób było to głupie. Nigdy to nie jest głupie, jeżeli Bóg nas do tego wzywa. A więc pokusy mogą dotyczyć tego, żeby wejść w rzeczy złe. Pokusy mogą dotyczyć tego, żeby nie wejść w rzeczy dobre. Ale czasami pokusy mogą dotyczyć tego, że Bóg czasami chce, żebyśmy zrezygnowali z czegoś, nie dlatego, że jest złe, a dlatego, że On ma dla nas coś lepszego. Jeden ze znanych mówców chrześcijańskich opowiadał o czasie, kiedy jako młody nawrócony chrześcijanin był w związku z wierzącą dziewczyną. Jednak po pewnym czasie zarówno on, jak i ona, kiedy się modlili, zaczęli odczuwać, że Bóg nie chce, aby oni się pobrali. Dużo o tym rozmawiali i w końcu stwierdzili, Bóg tego nie chce od nas. I mówi, moment, kiedy spotkali się ostatni raz, żeby się pożegnać, był dla niego bardzo trudnym momentem. Zaplanował to tak, że po tym spotkaniu wsiada w samolot i leci do rodziny, która jest w innej części Stanów Zjednoczonych. I kiedy siedział w samolocie już po tym rozstaniu, płakał. Płakał i w tym momencie zaczęły przychodzić mu do głowy słowa z listu do Rzymian z ósmego rozdziału. Bóg z tymi, którzy go miłują, we wszystkim współdziała dla ich dobra. I te słowa wracały i wracały. I on zaczął rozumieć, że Bóg to uczynił dla jego dobra. Zaczął rozumieć, że Bóg to uczynił dla jej dobra. I te słowa zaczęły go pocieszać. I później przez najbliższe dni, czy nawet tygodnie, kiedy wracały te uczucia, on przypominał sobie te słowo i to słowo dawało mu siłę. Minęły lata. On bardzo dużo jeździł po Stanach Zjednoczonych, też po całym świecie podróżował i dzielił się Ewangelią z ludźmi. I któregoś dnia był w mieście, gdzie mieszkała ta jego dawna sympatia. Spotkali się razem na obiedzie i zaczęli wspominać dawne czasy i zaczęli opowiadać, jak Bóg ich dalej poprowadził. I w tym momencie zrozumieli, dlaczego Bóg nie chciał. On bardzo dużo podróżował. Żona była typową domatorką, która pragnęła, żeby mąż jak najwięcej czasu spędzał w domu. Bóg o tym wiedział i dlatego nie chciał, żeby zostali małżeństwem.
Kiedy Bóg chce od nas posłuszeństwa, to zawsze to jest dla naszego dobra. Pomodlę się teraz, a kiedy skończę się modlić, Ty się pomódl. Ojcze, dziękuję Ci za ogród Getsemani, gdzie Jezus przelał swoją krew, aby złamać moc naszego nieposłuszeństwa. Ojcze, dziękuję Ci za wszystkie sytuacje, kiedy złamałeś moc nieposłuszeństwa w moim osobistym życiu. I Ojcze, proszę Cię za wszystkimi, którzy słuchają tego nagrania, aby ile razy znajdą się w sytuacji pokusy, w sytuacji trudności, w sytuacji przeciwności, żeby Twoja łaska przyszła i żeby zawsze pamiętali, że Ty jesteś kochającym Ojcem, który chce dla nich dobra, a grzech nigdy nie chce dla nich dobra. I daj im też tą łaskę, żeby stanęli w szczerości przed Tobą i powiedzieli, wylali przed Tobą serce i powiedzieli: Ojcze, ja nie chcę, ale przede wszystkim bądź wola Twoja. Daj im tą łaskę postawienia Ciebie i Twojej woli ponad wszystko, co jest, było i będzie w ich życiu. Ojcze, z całym zaufaniem oddaję ich Tobie. Ja wierzę, że Tobie o wiele bardziej zależy na naszym dobru niż nam samym i że to Ty wiesz, co tak naprawdę jest dla nas dobre, a nie my. Dlatego składam siebie i składam te wszystkie osoby w Twoje ręce i dziękuję Ci, że Ty nas kochasz i dziękuję Ci, że Ty się o nas troszczysz. Amen.